Jesienne liście wirujące w powietrzu przypominały Markowi Kowalskiemu o tamtym dniu sprzed dwudziestu pięciu lat. Stał teraz na skraju lasu w Bieszczadach, gdzie kiedyś rozłożył się obóz harcerski Sokół. Jako były druhna, a teraz lokalna dziennikarka, przyjeżdżał tu co roku w rocznicę zniknięcia Piotra Nowaka, swojego najlepszego przyjaciela z drużyny. Wiatr szarpnął mocniej, a z wysokiej sosny spadł zmięty kawałek papieru. Marek instynktownie go złapał, chcąc wyrzucić do kieszeni na śmieci, ale zatrzymał się. To nie był zwykły śmieć. Papier był pożółkły, a atrament częściowo wyblakły, ale wciąż czytelny. Jego serce zabiło szybciej, gdy rozpoznał znajome pismo. Jeśli ktoś to znajdzie, nazywam się Piotr Nowak, mam szesnaście lat i jestem na obozie harcerskim w Bieszczadach. Coś się dzieje. Druh Stanisław. On nie jest tym, za kogo się podaje. Widziałem go wczoraj w nocy. Ręce Marka zaczęły drżeć. Po tylu latach poszukiwań, po tylu bezsennych nocach, gdy policja zamknęła sprawę jako ucieczkę z domu, trzymał w dłoniach potencjalny dowód na to, co naprawdę stało się z Piotrem. Telefon w jego kieszeni zadzwonił. To była żona, Anna. Marek, gdzie jesteś? Obiad już prawie gotowy, a Kasia pyta o tatę. Anna, głos mu się załamał. Znalazłem coś. List od Piotra. Cisza po drugiej stronie. Anna wiedziała, jak bardzo ta sprawa nurtowała jej męża przez wszystkie te lata małżeństwa. Wracaj do domu, kochanie. Porozmawiamy o tym spokojnie. Marek wsunął list ostrożnie do portfela i ruszył w stronę samochodu. Parking przy dawnym obozie był teraz zarośnięty trawą, ale wciąż pamiętał każdy szczegół tamtego miejsca. Drewnianych domków już nie było, ale pozostały fundamenty i ognisko, wokół którego spędzali wieczory, śpiewając harcerskie pieśni. W drodze powrotnej do Sanoka jego myśli powróciły do lata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Piotr był chłopakiem, który zawsze miał pomysły na przygody. Wysoki, szczupły, z jasnobrązowymi włosami i zawsze z szerokim uśmiechem. Tego ostatniego wieczoru w obozie wydawał się jednak inny, zamknięty w sobie, niespokojny. Gdy Marek zapytał go, czy wszystko w porządku, Piotr tylko pokręcił głową i powiedział: jutro ci wszystko opowiem. Ale jutro już nie było Piotra. Marek zaparkował przed swoim domem na osiedlu Węglówka. Anna wyszła mu na spotkanie, jej brązowe oczy pełne niepokoju. Po trzynastu latach małżeństwa znała każdą jego minę. Pokaż mi ten list, powiedziała bez wstępów. W kuchni, przy stole przykrytym ceratą w czerwono-białą kratkę, pamiątką po babci Anny, Marek ostrożnie rozłożył pożółkły papier. Anna przeczytała go dwa razy, zanim odezwała się. Wspominałeś mi kiedyś o tym druhnie Stanisławie. To był ten starszy, który prowadził nocne warty?
Tak, Stanisław Wójcik. Miał może dwadzieścia pięć lat. Nikt z nas go szczególnie nie lubił. Był bardzo surowy, czasem nawet agresywny, ale dorośli mu ufali. A co z nim stało się po zniknięciu Piotra? Marek zmarszyczył brwi. Nie pamiętam dokładnie. Wiem, że przestał być druhną niedługo po tym obozie. Ponoć przeprowadził się gdzieś na zachód. Jedenastoletnia Kasia wbiegła do kuchni, jej jasne warkoczyki podskakując przy każdym kroku. Tato, czemu tak długo nie było cię w domu? Robiłam ci rysunek. Marek schował szybko list i przytulił córkę. Przepraszam, księżniczko. Pokażesz mi później, dobrze? Teraz tata musi załatwić jedną ważną sprawę. Po kolacji, gdy Kasia poszła już spać, Marek i Anna siedzieli w salonie przed telewizorem, ale żadne z nich nie oglądało wieczornych wiadomości. Musisz to zgłosić na policję, powiedziała Anna. Wiem, ale po tylu latach, czy uwierzą, czy będą chcieli ponownie otworzyć sprawę? A jeśli Piotr wciąż żyje gdzieś, jeśli potrzebuje pomocy? Tej nocy Marek nie mógł zasnąć. Leżał i patrzył w sufit, słysząc równomierny oddech żony. Po tylu latach wreszcie pojawiła się nadzieja na rozwiązanie zagadki, która nurtowała go od młodości. Ale też strach przed tym, czego mógł się dowiedzieć. Następnego dnia Marek zgłosił się do komendy policji w Sanoku. Posterunek znajdował się w starym budynku przy ulicy Mickiewicza, gdzie wysokie, ponure okna przypominały raczej więzienie niż miejsce, gdzie ludzie szukają pomocy. Komisarz Tomasz Król przyjął go w swoim gabinecie. Był to mężczyzna po pięćdziesiątce, z siwymi włosami i zmęczonymi oczami kogoś, kto widział w życiu za dużo. Panie Kowalski, pamiętam tę sprawę, powiedział, gdy Marek pokazał mu list. Pracowałem wtedy jako młodszy aspirant. Przesłuchiwaliśmy wszystkich z obozu, włącznie z tym Wójcikiem. I co powiedział? To samo co wszyscy, że Piotr wieczorem wydawał się normalny, że nocna warta przeszła spokojnie. Rano po prostu nie było chłopaka w namiocie. Komisarz wziął list do ręki i obejrzał go dokładnie. Ten papier rzeczywiście wygląda na stary. Będziemy musieli go zbadać w laboratorium. A czy pan ma jakieś próbki pisma Piotra do porównania? Marek wyciągnął z torby stary zeszyt w kratkę. Zachowałem jego notatki z geografii. Byliśmy w tej samej klasie. Komisarz porównał oba pisma. Nawet dla laika podobieństwo było uderzające. Zostawię to u nas. Odezwiemy się w ciągu tygodnia. A ten druhna Wójcik, wie pan, gdzie można go teraz znaleźć? Próbowałem szukać w internecie, ale nie znalazłem nic konkretnego. Ktoś mi mówił, że może mieszka we Wrocławiu. Po wyjściu z komisariatu Marek podjechał do redakcji Tygodnika Sanockiego, gdzie pracował jako korespondent.
Była to niewielka redakcja w kamienicy przy rynku, gdzie pachniało kawą i farbą drukarską. Jego szef, redaktor Kazimierz Nowicki, był człowiekiem z doświadczeniem w branży. Gdy Marek opowiedział mu o liście, Nowicki odchylił się w fotelu i założył ręce za głowę. To może być przełom w sprawie, która od lat intryguje okolicznych mieszkańców, powiedział w końcu, ale musimy działać ostrożnie. Jeśli napiszemy artykuł, może to zaszkodzić śledztwo. A może pomoże. Ktoś może się odezwać z nowymi informacjami. Albo przestraszymy kogoś, kto ma coś na sumieniu. Marek spędził resztę dnia, przeszukując archiwum redakcji i internetowe bazy danych. W końcu znalazł coś interesującego. W dwa tysiące trzecim roku Stanisław Wójcik był podejrzany o molestowanie nieletnich w ośrodku wypoczynkowym pod Wrocławiem. Sprawa została umorzona z braku dowodów, ale Wójcik stracił pracę. Telefon przerwał mu poszukiwania. To była Anna. Kochanie, zadzwoniła do mnie Halina Nowak. Halina była matką Piotra. Po zniknięciu syna popadła w głęboką depresję, z której nigdy się całkowicie nie wyzdrowiała. Jej mąż zmarł pięć lat później na zawał. Znajomi mówili, że z rozpaczy. Co chciała? Słyszała w mieście, że znalazłeś coś związanego z Piotrem. Jest bardzo poruszona. Może powinieneś do niej pojechać. Marek westchnął. Halina mieszkała sama w starym domu na posadzie, otoczona pamiątkami po synu. Jej odwiedziny zawsze były trudne, ale tym razem mogą być wyjątkowo ciężkie. Jadę do niej teraz. Dom Halinki Nowak stał na końcu wąskiej uliczki, otoczony wysokim płotem z desek. Ogród, kiedyś pięknie zagospodarowany, teraz był zarośnięty. Halina otworzyła drzwi jeszcze zanim Marek zdążył zapukać. Marek, czy to prawda? Jej głos drżał. W środku nic się nie zmieniło od lat. Na pianinie wciąż stało zdjęcie Piotra w mundurku harcerskim. Na ścianach wisiały jego dyplomy ze szkoły i rysunki z dzieciństwa. Znalazłem list, który może pochodzić od Piotra, powiedział ostrożnie Marek. Policja go bada. Halina usiadła ciężko w fotelu przy oknie. Przez wszystkie te lata wiedziałam, że żyje. Matka to czuje. Ale wszyscy mówili, że to niemożliwe, żeby się odezwał. Pani Halino, w tym liście Piotr wspomina o druhnie Stanisławie. Czy pamięta pani coś szczególnego o tym człowieku? Kobieta zamyśliła się. Pamiętam, że się nie podobał. Gdy odwiedzałam was w obozie, wydawał się dziwny. Za bardzo interesował się chłopcami. I pamiętam, że Piotr powiedział mi kiedyś, że druhna Stanisław ma dziwne zasady w sprawie kar za przewinienia. Jakie zasady? Kazał chłopcom rozbierać się, gdy ich karał. Mówił, że to harcerska tradycja, ale Piotr wiedział, że to nieprawda.
Marek poczuł, jak żołądek ściska mu się w supeł. Dlaczego Piotr mi o tym nie powiedział? Bał się. Stanisław groził, że jeśli ktoś się pożali, to cały obóz zostanie rozwiązany, a rodzice będą musieli płacić kary. Gdy Marek wychodził od Haliny, słońce już zachodziło za wzgórzami. Powietrze było chłodne i pachniało jesienią. W telefonie miał trzy nieodebrane połączenia od Anny i jedną wiadomość od komisarza Króla. Proszę przyjechać jutro rano, mam ciekawą informację. Komisarz Król czekał na Marka z wynikami ekspertyzy i dodatkowymi dokumentami rozłożonymi na biurku. Pismo jest autentyczne, powiedział bez wstępów. Laboratorium potwierdza, to na pewno ręka Piotra Nowaka. A papier rzeczywiście ma około dwudziestu pięciu lat. Marek poczuł ulgę i jednocześnie niepokój. Ale to nie wszystko, kontynuował komisarz. Uruchomiliśmy ponownie śledztwo i skontaktowaliśmy się z kolegami z Wrocławia. Stanisław Wójcik zmarł w dwa tysiące osiemnastym roku w szpitalu psychiatrycznym, ale przed śmiercią zostawił pewne dokumenty. Król przesunął przez biurko gruby folder. To jego dziennik i listy. Wójcik cierpiał na zaburzenia osobowości i pod koniec życia miał poczucie winy, które go dręczyło. Pisał o grzechach z przeszłości i o chłopcu, który wiedział za dużo. Marek otworzył folder drżącymi rękami. Pierwsza kartka była datowana na piętnastego sierpnia dwa tysiące osiemnastego, na trzy miesiące przed śmiercią Wójcika. Nie mogę już dłużej. Ten chłopak, Piotr, on mnie prześladuje w snach. Trzeba było go puścić wolno, ale bałem się. Bałem się, że wszystko wyjdzie na jaw. Czy to znaczy, że Piotr nie żyje? Zapytał Marek słabo. Nie do końca, czytaj dalej. Kolejne wpisy w dzienniku odsłaniały przerażającą prawdę. Wójcik rzeczywiście molestował chłopców w obozie, a Piotr przypadkowo go na tym przyłapał podczas nocnej warty. Gdy następnego dnia Piotr pogroził mu, że wszystko opowie rodzicom, Wójcik w panice zaatakował chłopaka. Nie chciałem go skrzywdzić, tylko ogłuszyć, żeby miał czas przemyśleć. Ale uderzył głową o kamień, myślałem, że nie żyje. Zaniosłem go do starej chaty myśliwskiej kilometr od obozu. Gdy się obudził, był słaby i zdezorientowany. Komisarz wskazał na mapę rozłożoną na biurku. Znaleźliśmy tę chatę. Została opuszczona w latach dziewięćdziesiątych. Po opisie z dziennika wysłaliśmy tam patrol. I? Chata się zawaliła jakieś dziesięć lat temu, ale znaleźliśmy ślady długotrwałego pobytu kogoś w środku. Resztki ubrań, przedmioty osobiste. I to. Komisarz wyciągnął z szuflady plastikową torebkę z dowodem rzeczowym. W środku był niebieski sznurek harcerski z charakterystyczną klamrą. To należało do Piotra? Jego matka to potwierdza.
Ale to nie wszystko. Wójcik pisze, że trzymał chłopaka w chacie przez kilka miesięcy, karmiąc go i próbując przekonać, żeby o niczym nie mówił. Piotr był jednak zdeterminowany, żeby wrócić do domu. Marek czuł się, jakby świat obrócił się do góry nogami. Co się stało dalej? Według dziennika w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku Piotr uciekł. Wójcik przez tydzień go szukał, ale bez skutku. Założył, że chłopak zmarł z zimna w lesie, ale ciało nigdy nie znaleziono. Znaczy, może jednak żyje? Komisarz pokręcił głową. Niestety jest jeszcze jeden wpis z dwa tysiące piętnastego roku. Wójcik pisze, że spotkał kogoś, kto poznał Piotra, bezdomnego mężczyznę w Krakowie, który nazywał się Paweł Kowalczyk, ale miał charakterystyczną bliznę na czole, taką samą, jaką miał Piotr po wypadku w chacie. Serce Marka przestało na chwilę bić. Bezdomnego? Według Wójcika ten mężczyzna miał problemy psychiczne. Najwidoczniej trauma z porwania zniszczyła mu psychikę. Żył na ulicy. Nie pamiętał swojego prawdziwego nazwiska. Wójcik pisał, że chciał się do niego zbliżyć, ale mężczyzna uciekł, gdy go zobaczył. Czy policja w Krakowie? Już sprawdzamy. Paweł Kowalczyk był znany w ośrodkach dla bezdomnych. Ostatni raz widziano go w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Potem ślad się urywa. Marek opuścił komisariat w stanie szoku. Prawda okazała się bardziej skomplikowana i bolesna niż wszystko, co sobie wyobrażał przez te lata. Piotr żył, ale jego życie zostało zniszczone przez traumę. Telefon zadzwonił w chwili, gdy wsiadał do samochodu. Marek? To był nieznany mu głos, ochrypły i niepewny. Słucham? To, to ja, Piotr. Marek nie wiedział, czy to prawda, czy sen, czy może jakiś okrutny żart. Głos w słuchawce był znużony, starszy, ale gdy powiedział, pamiętasz, jak spłonął nasz namiot, bo Franek zostawił świeczkę zapaloną? Nie było już wątpliwości. Piotr, gdzie jesteś? W Krakowie, w ośrodku na Kazimierza. Wczoraj zobaczyłem w internecie artykuł o tym liście. To ja go napisałem w chacie, zanim uciekłem. Marek siedział w samochodzie na parkingu przed komisariatem. Łzy płynęły mu po policzkach. Przyjadę po ciebie. Dzisiaj. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Ja nie jestem już tym Piotrem, którego znałeś. Nie ma znaczenia. Jesteś moim przyjacielem. Droga do Krakowa nigdy nie wydawała się Markowi tak długa. Dzwonił po drodze do Anny, do komisarza Króla, do Haliny Nowak. Wszyscy płakali przez telefon. Ośrodek dla bezdomnych przy ulicy Świętego Kazimierza mieścił się w starym budynku klasztornym. Piotr czekał w świetlicy, w kącie przy oknie. Był chudy, przedwcześnie siwowłosy, z głębokimi zmarszczkami wokół oczu.
Ale gdy się uśmiechnął, Marek zobaczył w nim swojego przyjaciela z obozu. Hej, Marek. Hej, Piotrek. Rozmowa była trudna. Piotr opowiadał urywkami o latach na ulicy, o problemach z pamięcią, o lękach, które go nękały, o tym, jak przez lata nie pamiętał swojego prawdziwego nazwiska, żyjąc pod fałszywą tożsamością, którą sam sobie stworzył. Dopiero kilka lat temu zacząłem odzyskiwać wspomnienia, ale bałem się wrócić. Bałem się, że nikt już mnie nie chce. Twoja mama czekała na ciebie każdego dnia przez dwadzieścia pięć lat. Tego wieczoru Marek zadzwonił do Haliny Nowak. Pani Halino, może pani jutro rano przyjechać na dworzec w Sanoku? Dlaczego, Marek? Ktoś chce panią zobaczyć. Następny dzień był jednym z najważniejszych w życiu Marka. Stał na peronie razem z Piotrem, obserwując, jak pociąg z Krakowa wjeżdża na stację. Piotr był bardzo nerwowy, ściskał w dłoni małą papierową torebkę z rzeczami osobistymi. Halina Nowak wysiadła z pierwszego wagonu. Włosy miała całkowicie siwe, była bardzo schudzona, ale gdy zobaczyła swojego syna, nagle stała się młodsza o dwadzieścia lat. Piotrek? Mama. Uścisk trwał bardzo długo. Płakali wszyscy na peronie. Marek, Anna z Kasią, którą przywieźli na to spotkanie, nawet konduktor pocierał oczy. W następnych miesiącach życie wszystkich powoli wracało do normy. Piotr zamieszkał z matką i zaczął terapię u psychologa. Marek pomagał mu w załatwianiu dokumentów i znajdowaniu pracy. Komisarz Król zamknął sprawę. Sprawiedliwości zadość uczyniono w inny sposób niż przez sąd. Pewnego dnia, późną jesienią, Marek i Piotr pojechali razem w Bieszczady na miejsce dawnego obozu. Stare ognisko było już prawie niewidoczne pod warstwą liści, ale sosna, z której spadł list, wciąż rosła, wysoka i mocna. Dziwne, powiedział Piotr, patrząc w górę. Przez te wszystkie lata ten list wisiał gdzieś tam, czekając, aż ktoś go znajdzie. Czekał na właściwy moment, odpowiedział Marek. Na moment, gdy wszyscy będziemy gotowi naprawdę. Wiatr szumiał w koronach drzew, ale tym razem nie przyniósł żadnych tajemnic, tylko spokój i nadzieję na przyszłość. Piotr zaczął powoli odbudowywać swoje życie. Znalazł pracę w bibliotece miejskiej w Sanoku, gdzie jego spokojny charakter i doświadczenia życiowe pomagały mu w kontakcie z czytelnikami. Halina Nowak po raz pierwszy od dwudziestu pięciu lat zaczęła się uśmiechać. Marek napisał artykuł o całej sprawie, który został opublikowany nie tylko w lokalnej prasie, ale i w ogólnopolskich mediach. Historia Piotra stała się symbolem nadziei dla rodzin zaginionych dzieci. A sosna w Bieszczadach rośnie nadal. Jej gałęzie sięgają coraz wyżej ku niebu, jak symbol tego, że nawet najciemniejsze tajemnice w końcu wychodzą na światło dzienne. Historia ta, choć fikcyjna, jest poświęcona wszystkim rodzinom, które wciąż czekają na powrót swoich bliskich oraz organizacjom pomagającym osobom bezdomnym i zaginionym odzyskać swoją tożsamość.